Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj szybki test i recenzja chłodzenia na procesory Intela A M D od firmy DeepCool GAMMAXX G T T U F R G B. T U F, bo DeepCool zrobił ten produkt razem z Asusem. Na test tego chłodzonka, niedużego, lekkiego, niecałe kilo, serdecznie Was zapraszam. T U F to określenie, tak znacie od Asusa, jest seria produktów T U F sygnowana przez Asusa, płyty główne, karty i tak dalej, i tak dalej. A T G A? T U F Gaming Alliance, czyli połączenie na przykład firmy Asusa, no, firmy Asusa z na przykład firmą DeepCool i stworzenie wspólnego produktu, dlatego to tak jest. Notabene wielu producentów łączy się na chwilę, żeby stworzyć jakiś produkt z innymi producentami i wspólnie sygnują swoją nazwą, linią, tak jak w tym przypadku T U F Gaming Alliance, e, jakieś linię produktową, jakieś, e, akcesoria, które my później kupujemy albo i nie kupujemy. W kolorowym opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi w formie rozkładanej książeczki, czego nie lubię, pudełeczko z kompletem mocowań do platformy Intela, w tym do dwadzieścia sześćdziesiąt sześć, tysiąc dwieście i wszystkich poprzednich aż do trzynaście sześćdziesiąt sześć włącznie oraz mocowania do platformy A M D, począwszy od A M cztery aż do archaicznego F M jeden. Mocowania do Threadrippera nie ma i w sumie dobrze. Jest też wentylator podświetlany R G B i sam radiator też podświetlany R G B. Wymiary radiatora to sto dwadzieścia siedem na pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt sześć. Wykonany jest z aluminium i wyposażony w cztery miedziane heatpipe, które przebiegają przez miedzianą podstawę chłodzenia, stykając się bezpośrednio z I H S-em procesora. Aluminiowe finy mają grubość zaledwie pół milimetra każdy. Na górze wykończone są efektownymi zaślepkami ponad metalowym topem pokrytym namalowanymi wzorkami, który ma podświetlenie R G B od spodu, pod tym topem jest. Dookulne z każdej strony nam świeci, do tego przebija przez wycięcia w topie. Podobnie jak załączony w zestawie stu dwudziestu milimetrowy wentylator P W M oparty na łożyskach H B i kręcący się z prędkością od pięciuset do tysiąca pięciuset obrotów na minutę. Poziom hałasu, który generuje, to według producenta dwadzieścia siedem decybeli, a przepływ powietrza pięćdziesiąt sześć przecinek sześć C F M-ów. Na swoich rogach posiada obustronnie gumowe wstawki zapobiegające wibracjom, tutaj w kolorze żółtym, zgodnie z kolorystyką Asus T U F. Pierwszy problem wystąpił już na etapie montażu. Producent dodaje taki backplate, który trzeba założyć. Nie wykorzystuje to chłodzenie standardowego backplate'a z płyt z socketem A M cztery. Problem z tym backplate'em jest taki, że jak macie płytę, tak jak ja, która ma tutaj zbrojenie, dodatkową osłonę termiczną w tym przypadku, to ni hu hu nie założycie tego backplate'a. Nie tak na odwrót. Iż ponieważ, że on nam tutaj przeszkadza i zachodzi na metal. Nie wsuniemy go pod spód, ponieważ tutaj wystają nóżki od kondensatorów, więc jest to niewykonalne. Więc jak macie taką płytę, to nie kupujcie po prostu takiego chłodzenia. Z racji tego, że jest to sample testowy, postanowiłem, że poprawię producenta i odetnę niepotrzebne elementy. Z racji tego, że będę testować to i tak tylko i wyłącznie na platformie A M D, to poświęcę to, ten backplate, i po prostu to utniemy. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia trzy, więc nie chcę używać szlifierki kątowej, żeby to szybciutko obciąć. Będę się musiał męczyć troszeczkę nożykiem, ale myślę, że mi się też uda. Chyba że chłopcy się postarali i zrobili pancerny backplate. Teraz działa jak prawdziwy. Mieści się idealnie, tak jak się powinien mieścić, a to, że nie założymy go do platformy Intela, no to już jest inna inszość. Swoją drogą dziewięćdziesiąt dziewięć procent producentów przy platformie pod Ryzeny A M cztery wykorzystuje mocowanie do backplate'u fabrycznego i to jest dobre rozwiązanie, bo wtedy cokolwiek byśmy nie zamontowali na górze, to i tak będzie pasować, bo backplate zostaje ten sam wymierzony przez producenta. Ale nie, tutaj musiało być oczywiście inaczej. I to nie jest mój wymysł, że backplate fabryczny nie pasuje, bo tymi śrubkami mamy przykręcić backplate, zrobić mocowanie do chłodzenia do backplate'u, a po pierwsze to jest zupełnie inny gwint, więc nam się nie, nie wkręca nam się, o, tak się krzywo wkręca do pewnego momentu, bo jest zupełnie inny gwint, a poza tym jakby się wkręcił, nawet jakby się wkręcił, to wystawałby nad płytę główną, a według instrukcji głównej, po to jest tutaj taki specjalny plastik na metalu założony, żeby nie porysował płyty głównej i nie poprzecinał ścieżek. On ma przylegać do P C B płyty głównej, a nie wystawać trzy milimetry nad płytę główną. Inaczej chłodzenie nam źle siądzie na procesorze. Przy użyciu backplate'u od chłodzenia, hmm, które było dostarczone w komplecie, po odcięciu, co widzieliście, te piny są na równo z P C B płyty głównej. Dlatego wkręcając pasujący do tego kołeczek, tak jak powinien, on jest, widzicie, na równi z płytą główną. Nie wystaje w ogóle nad powierzchnię, co by miało miejsce, jakbyśmy użyli backplate'u z płyty, z samej płyty głównej. Na szczęście pozostała część montażu przebiegła bezproblemowo. Chłodzenie po zainstalowaniu na procesorze nie zasłania nam czwartego banku pamięci, także spokojnie możemy sobie założyć cztery kości pamięci. Nie będziemy musieli rezygnować z jednej lub z dwóch, bez żadnego problemu. Tutaj Pasuje, wchodzi bez kombinacji, jest jeszcze luz, więc nie ma pod tym względem problemu. Prezentuje się następująco. No taki jednowieżowy, cienki cooler. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce pracowało z podkręconym i niepodkręconym Ryzenem trzy tysiące osiemset X. No i zobaczymy, jak świeci. osiemdziesiąt jeden i pół stopnia, osiemdziesiąt dwa stopnie, osiemdziesiąt dwa i pół, osiemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. Temperatura otoczenia osiemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza tam, a tu jest dwadzieścia dwa przecinek osiem stopnia Celsjusza u mnie w studiu. osiemdziesiąt cztery i pół stopnia Celsjusza. Na chiplecie jest osiemdziesiąt siedem przecinek trzy, a T D I jest teraz osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć i pół. Nagrałem to od początku, żeby Wam pokazać, że niestety, ale to chłodzenie nie jest w stanie schłodzić podkręconego trzy tysiące osiemset X do cztery przecinek cztery gigaherca na wszystkich rdzeniach. O właśnie, nastąpił reset z powodu temperatur. dziewięćdziesiąt dwa stopnie osiągnął chiplet, tyle co zdążyłem zauważyć. dziewięćdziesiąt dwa i pół stopnia osiągnął chiplet, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt stopni temperatura procesora teraz w BIOSie spada. No, to chłodzenie nam nie schłodzi podkręconego Ryzena, przynajmniej trzy tysiące osiemset X, który jest na mojej platformie testowej. Wszystkie ustawienia O C są takie, jakie wykorzystuję przy innych testach chłodzenia. Mam zapisany w BIOSie profil, więc nic tutaj nie zmieniałem. Napięcie jeden trzydzieści pięć w BIOSie ustawione, nic więcej. Pokażę Wam zresztą. Nie jest to żadna moja kombinacja. jeden trzydzieści pięć, widzicie na górze w BIOSie, bardzo proste O C, de facto kilka rzeczy tylko ustawionych, cztery cztery na wszystkich rdzeniach, tyle, żadnych kombinacji. Najprostsze z możliwych O C, które jest do zrobienia, to jest tutaj ustawione. Temperatura otoczenia dwadzieścia trzy przecinek dwa stopnia Celsjusza. Tyle mam tutaj w studiu. Procesor pracuje na ustawieniach stokowych, przeważnie boostuje na wszystkich rdzeniach w okolicach cztery tysiące do cztery tysiące sto megaherców, tak to mniej więcej wygląda. Jego temperatura osiemdziesiąt przecinek sześć stopnia Celsjusza, temperatura T D I, a wentylator prędkości, kręci się z prędkością obrotową tysiąc pięćset obrotów na minutę. Dosyć sporo, ale jest jeden. I za chwileczkę zobaczymy, jak z głośnością będzie tego wentylatora. Jaki hałas nam tutaj generuje. Co do wyników, jak na takie małe, cienkie chłodzenie, to jest nieźle, muszę Wam powiedzieć, a propos niepodkręconego procesora. Oczywiście zachodzi niebezpieczeństwo, że w obudowie byłoby troszeczkę cieplej i wtedy już by się zrobiło lekko nieciekawie. osiemdziesiąt pięć stopni, dziewięćdziesiąt stopni to już taka granica niebezpieczna. Natomiast osiemdziesiątki, no to jeszcze nie jest tak źle.
R G B, moi drodzy, podświetlany wentylator, podświetlany top chłodzenia, coś jak w Ferze trójce R G B, przypomina mi to. I w środku takie nacięcia w tym górnym backplate'cie, w tej górnej blaszce osłonce są dokonane, przez które też nam tutaj światełko przebija. Zarówno podświetlenie wentylatora, jak też podświetlenie topu, topu jest spięte do jednego wejścia, wyjścia R G B na płycie głównej. Żeby osobno podświetlić top, a osobno wentylator na różne kolory, trzeba by dokupić dodatkowy kabelek, przejściówkę do złącza R G B na płycie, ponieważ nie jest to A R G B, więc tutaj trzeba by kombinować i podłączać osobno wentylator do wyjścia jednego i osobno top do wyjścia drugiego R G B na płycie głównej. Kolory jak zwykle zależą od tego, jakim oprogramowaniem, jakimi efektami dysponuje oprogramowanie producenta płyty głównej. W moim przypadku, w przypadku Gigabyte'a nie jest to jakaś mm, szałowa liczba efektów. Także tak to wygląda pod względem R G B. Samo R G B jest dobrze wykonane, zarówno wentylator, jak też te podświetlenie topu ma bardzo dobre przejścia. Nie ma tutaj żadnego klatkowania, nie ma żadnego szarpania tymi efektami, jest wszystko bardzo płynne. Te diody, L E D-y przygasają bardzo płynnie, nie ma takiego efektu, jak jest czasem, że na przykład przygasa do połowy, a później nagle pyk, wyłącza się. To przejście jest płynne, to stopniowanie jest płynne, nie jest to schodkowane stopniowanie, a jest to po prostu płynne przejście. Także pod tym względem jakości R G B to jest złego słowa nie mogę powiedzieć. No. Chociaż szkoda, że to nie jest A R G B tak z drugiej strony. Przynajmniej w cenie, w tej cenie tego chłodzenia. Ale o cenie to będzie w podsumowaniu. Testy z podkręconym trzy tysiące osiemset X były wykonane tak naprawdę z ciekawości, bo nie zakładałem, że mu się uda schłodzić podkręconego Ryzena na wszystkich rdzeniach do cztery tysiące czterysta megaherców, ale gdzieś tam w głębi miałem cichą nadzieję, że a nuż mu się uda, a nuż pokaże pazur i takie w sumie niepozorne, jednowieżowe, wąskie, niewielkie tak naprawdę chłodzenie będzie w stanie go schłodzić. Niestety nie, ale jakby tego się nie będę czepiać, bo z założenia nie brałem tego pod uwagę. Jakby to był dwuwieżowy cooler, no to by za to dostał minusa. W przypadku jednowieżowego sztuka dla sztuki sprawdziłem tak na wszelki wypadek, czy a nuż się uda. Nie udało się. Ok. Z niepodkręconym Ryzenem nie miał żadnych problemów, schłodził go do w miarę sensownych temperatur, osiemdziesiątki. Są to temperatury ok, ale tak jak Wam mówiłem w trakcie testu, wszystko zależy od tego, jak dobrze wentylowaną macie obudowę, bo ja to robię na otwartym testbenchu. Wy to zamkniecie w swojej obudowie i jeżeli wentylacja w waszej obudowie będzie leżała, to też może być problem z temperaturami na procesorze, ale to nie tylko w przypadku tego coolera, ale każdego, który założycie na swój procesor. Zalet niezła kultura pracy, czterdzieści dwa mniej więcej z groszami decybele, można uznać za dobry wynik.
Chociaż cały czas praktycznie pod obciążeniem ten wentylator pracował na pełnych obrotach, tysiąc pięćset obrotów. Nieważne, czy z procesorem podkręconym, czy niepodkręconym, non-stop tysiąc pięćset obrotów był ustawiony w biosie tak jak fabryka płyty głównej dała, czyli w trybie standard, bez żadnego ruszania krzywych wentylatorów. Tak sobie płyta nim wysterowała, że chodził na tysiąc pięćset non-stop. R G B jest. Jak zwykle to kwestia gustu, czy nam się podoba, czy nam się nie podoba, ale większość produktów na rynku stety, niestety posiada to R G B. Co do jakości wykonania R G B w przypadku topu tego chłodzenia nie mogę złego słowa powiedzieć. Jest wykonane bardzo ładnie, diody świecą bez problemu, ładne przejścia, żadnych ścinek, żadnego shutteringu LEDowego przy przejściach, także pod tym względem jest ok. Minus za nieszczęsne mocowanie, widzieliście backplate'u. Oczywiście większość z Was nie będzie miała tego problemu, bo niewiele jest płyt głównych na rynku, które z tyłu mają jakieś wzmocnienie armora, dodatkowy jakiś thermal shield i tak dalej. No, ja mam taką płytę, a nie inną testową, więc musiałem pokombinować, żeby to zamo-, zamocować, ale tak naprawdę producent, tworząc takie chłodzenie, powinien wziąć pod uwagę wszystkie możliwe aspekty mocowania, również ten, że płyta pod spodem od drugiej strony ma jeszcze jakąś blachę, metal i może być problem z założeniem backplate'u, szczególnie, że on wymaga swojego backplate'a i nie pasuje do tego zastosowanego, e, razem z płytą główną, e, na sokecie A M cztery, który dostajemy w komplecie. Na plus jakość wykonania, naprawdę jest dobrze wykonany, solidnie, ładny backplate, ładnie wszystko poskręcane, ładne zaślepki na heatpipe'ach. O wentylatorze już mówiłem, to jest troszeczkę inna inszość, ale te żółte wstawki do czarnego plastiku wentylatora wyglądają całkiem ciekawie. Kolorystycznie może się to podobać. Nie dostanie wyróżnienia za super jakość, bo niestety to mocowanie tutaj go pogrzebało troszeczkę, także niestety dzisiaj się ten cooler musi obejść smakiem bez żadnych wyróżnień z mojej strony. E, rekomendacji też nie dostanie, uwaga, a dostałby, jakby był tańszy. Uwaga, ten cooler, link pod, pod filmem do sklepów do X-Koma w opisie znajdziecie dla masochistów. E, ten cooler kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych czy sto dziewięćdziesiąt złotych. To jest bardzo dużo jak na takie jednowieżowe chłodzenie. E, o wiele tańsza jest na przykład Fera trójka, która nie zastępuje mu w ogóle wydajnością, e, a jest tańsza, Fera trójka R G B na przykład. E, generalnie troszeczkę przesadzona cena. Ja wiem, że to Asus sygnował też i że, e, specjalny wygląd i że seria TUF, ale umówmy się, że bez przesady. Ten cooler powinien kosztować około sto dwadzieścia złotych i wtedy otrzymałby ode mnie moją rekomendację. Dajcie mi znać pod filmem, co wy myślicie o tym chłodzeniu, schładzaczu, coolerze, czy wam się podoba, czy się nie podoba, co myślicie o jego wydajności, o możliwościach montażu, o wentylatorze. Z chęcią poczytam ja, jak też pewnie chłopcy z DeepCoola, a z Asusa to nie wiem, ale DeepCool na pewno będzie czytać. Dzięki za oglądanie tego testu, recenzji i prezentacji chłodzenia od firmy DeepCool i Asus GAMMAXX G T TUF T G A, T A G, T, T G A, T G A, TUF Gaming Alliance. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.